Do oglądania zaprasza pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym PZ1.
To, czym się zajmujemy, to jest zmiana struktury wody i wprowadzanie tej wody do produkcji, czy do żywych organizmów, czy do roślin. Woda w tej postaci ma olbrzymią wchłanialność i bardzo dobre zwilżanie błon komórkowych. Promujemy i staramy się przekonać ludzi do używania tej wody czy urządzeń, które służą do polepszania kondycji zdrowia, produkcji roślinnej.
Wodę tę trzeba pić z wielu względów. Po pierwsze, żeby oczyścić organizm, po drugie, żeby wprowadzić mikroelementy, które się znajdują w tej wodzie do organizmu. Ta woda przyspiesza wchłanianie tych mikroorganizmów, przy okazji usuwając, wymywając z organizmu inne jony metali, które są uważane za mikroelementy szkodliwe. Czyli jest to nawadnianie organizmu, odtruwanie organizmu i szybkie doprowadzanie do komórek niezbędnych do ich funkcjonowania składników.
Woda, którą produkujemy, ma szczególne właściwości. Obrazowo mówiąc, rozbijamy krople wody na miliard kropelek. W tym momencie w tej wodzie tworzy się unikalna formuła tlenu, tlen singletowy. Lepszy transport do komórek, lepsze zwilżanie komórek, lepsza kondycja wszystkiego. I roślinek, i zwierząt, i ludzi. Chodzi o to, że nawodnienie i natlenienie organizmu w tych komórkach jest bardzo znaczące. Dlatego namawiamy ludzi, zachęcamy, przedstawiając badania naukowe, przedstawiając wdrożenia, żeby efekt mogli sami poznać na swoim organizmie. Wodę taką uzyskujemy w specjalnie skonstruowanych komorach. Nazywamy je komorami plazmowymi, gdyż sercem tej komory jest żarówka, która generując plazmę wytwarza pewną częstotliwość elektromagnetyczną, którą przekazujemy do wody. W ten sposób budujemy nowe wiązania w wodzie, przez co ma takie, a nie inne właściwości. Takie urządzenia produkujemy dla rolnictwa, dla przemysłu, a dla ludzi komercyjnie sprzedajemy wodę taką do picia, czy wodę, którą nazywamy wodą plazmowaną.
Do oglądania zaprosił pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym PZ1.